Kaszëbsczi Idol.
Czasã sedzysz so na rzmie, wzdrzisz na swiat wszelejak, mëslisz so, bële co wszëtkò je. Żëcé nëkô tak, jak chce, jakbë bëło nimò ce. Wątpisz tej, nawetk mòj wëzdrzi zle.
Byliśmy już w Wejherowie, Kościerzynie, Sierakowicach, a dzisiaj gościmy w Kartuzach, przepięknej miejscowości położonej na Kaszubach, której wizytówką jest rynek, na którym właśnie się znajdujemy. Wiele osób uważa, że kaszubski idol powinien mieć przede wszystkim charyzmę, wspaniałą osobowość, no i oczywiście talent wokalny. Jak wyobrażają sobie kaszubskiego idola mieszkańcy Kartuz? Zaraz się dowiemy.
Powinien potrafić występować w wywiadach i takich różnych rzeczach i to wszystko.
Myślę, że to powinien być facet, bo same baby są i to jest takie trochę nudne, a my byśmy też chciały zobaczyć facetów.
To mùszi bëc richtich torfkaszëba. Taczi Kaszëba, co lubi to wszëtkò, ten krôj i rôj.
No na pewno powinna być to jakaś osoba interesująca.
W tym miejscu będziemy przesłuchiwać pretendentów do tytułu Kaszubski Idol 2010, a ja już uciekam, bo pierwszy uczestnik czeka już przed salą.
Kaszubski Idol to naprawdę spora szansa na pokazanie się, pokazanie swojego talentu.
Somewhere over the rainbow.
Fajnie się uśmiechasz. Co jeszcze musi idol robić?
Przede wszystkim dobrze śpiewać, mieć dobry głos i być miłym, sympatycznym, żeby być lubianym.
It goes like this, the fourth, the fifth, the minor fall, the major lift, that baffling king composed an hallelujah.
Uważam, że powinnam zostać kaszubskim idolem, ponieważ w końcu spełni się moje marzenie, o którym marzę od dziecka. Zawsze chciałam wystąpić na scenie, nagrać jakąś płytę.
Po cichu la, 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 la. Tak śpiewam la, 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 la.
Tylko mówię, ja się stresuję. Ja generalnie nie lubię takich <laughs> konkursów.
Chòc jem béł dzys niepòcy, dobri Panie, nie gòrsz sã. Bãdã starszich mòjich słëchôł, a tej so zaspiéwóm zôs.
Nie wiem, no, mała trema była, ale myślę, że wyszło dobrze, nawet jakby coś było nie tak, to i tak trudno.
Wszystko wokół się zmienia.
Nawet ty, nasze wspólne marzenia, to my, małe i duże problemy przeżyjemy, to nic.
Tak po prostu chciałam spróbować swoich możliwości, swoich szans. Chciałam zobaczyć, czy może coś mi by wyszło z tego, jeżeli bym poszła. No i ogólnie chciałam przełamać tak swoje jakby pierwsze lody. Taki mój pierwszy występ to jest.
Z plastikowych rzęs płynie sztuczna łza. Tak już czasem jest, nawet gdy oczy są ze szkła.
Kartuzy jak zwykle nie zawiodły. Na castingu w Kaszubskim Dworze odwiedziło nas mnóstwo młodych ludzi, którzy chcą śpiewać i którzy chcą rozpocząć karierę muzyczną. Czy jest wśród nich kaszubski idol? Tego dowiemy się w kolejnych etapach, a ja tymczasem zapraszam Państwa na kolejny odcinek, w którym odwiedzimy Puck. Do zobaczenia!
Kaszëbsczi Idol.